Niestety jestem chory, więc wasze zdrowie. Witajcie, moi kochani, w Mortal Kombat X. To jest najnowsza odsłona z serii Mortal Kombat. Witam was w rozgrywce sieciowej. Nie czuję się najlepiej, ponieważ jestem chory, ale poświęcam się dla was na to, żeby nagrać ten odcinek, więc zostawcie proszę łapkę w górę, dobijcie tam, nie wiem, obojętnie jaką liczbę, ale zostawcie po prostu łapę w górę. Słuchajcie, wyszedł nowy Mortal Kombat, nie wiem, co byście chcieli z niego zobaczyć, więc ja wam pokażę po prostu tryb sieci online. Pokażę wam po prostu zwykłą walkę rankingową, zwykłą kontrę. Nie jestem super wyjadaczem w Mortala, nie grałem jakoś super specjalnie też w poprzednie części. Dobra, mam jakiegoś Don Zaukera, zmierzę się z nim. Ja cioram sobie Kenshim akurat. Nie wiem, tak jakoś dobrze mi się nim gra, więc postanowiłem, że sprawdzę się w pojedynkach właśnie Kenshim. Ja lubię sobie pograć na świątyni Lin Kuei, przepraszam bardzo. Zobaczymy, co wybierze. Obóz dla uchodźców. Okej, słuchajcie, nowy Mortal Kombat jest bardzo brutalny. Tutaj jest masakrycznie dużo rzeczy. Strasznie fajnie to wygląda w przeciwieństwie, znaczy chociaż dziewiątka też została bardzo fajnie przyjęta przez wszystkich. Tak samo i dziesiątka wygląda całkiem okej.
State your purpose, Kuai Liang.
Zobaczycie pojedynek teraz i to, co mniej więcej robię, powiedzmy Kenshim, chociaż jakoś super znowu nim nie wymiatam, ale będę się starał. O Boże. No, dawajcie go. Ciśnij, ciśnij. O, dobra. Mamy X-Raya, którego będę starał się odpalić za chwilę. Ale póki jeszcze nie muszę. No nie. <laughs> Really? Really? Nie, nie wierzę po prostu w gościa. Później dużo osób będzie mnie wyzywało za to, że nie robię bloków. Ale słuchajcie, do czynienia z Mortal Kombat mam dosłownie niewielki okres czasu. I niestety w kontrach jest o tyle źle, że... Dawaj, ciole go tam z pałki, dobrze. Niestety w kontrach jest o tyle źle, że tu trafiamy na przeciwników, którzy... O, mogłem to odbić. O, super. No i tym gównem mnie pokona.
Bo Kenshi to jest postać, która... O nie. Dobra. Kenshi to jest postać, która ma duchy. Znaczy to jest nowa postać Mortal Kombat akurat, która pojawiła się. Mamy też dodatki DLC, które będziecie mogli oglądać później, jak już będziecie chcieli sobie zakupić. No ale jak widzicie, Sub-Zero wins, miałem z gościem 3% szans, więc jak na 3% szans, to mi poszło całkiem spoko. W nowym Mortal Kombat jest też fala nowych rzeczy, takich jak właśnie dodatkowe fatality, czy cokolwiek innego. Ale dobra, spróbuję znaleźć jeszcze jakiegoś rywala, który być może okaże się być nieco gorszy od tego, którego trafiłem teraz. Nie wiem, czy tak będzie, także zobaczymy się za chwilę. Okej, mamy Faction Battle, znowu koleś 3% szans. No, nie wygląda to zbyt fajnie. Słuchajcie, ja was przepraszam za mój głos i w ogóle za wszystko, ale mamy Skorpiona. Skorpion to postać, która będzie mnie ostro wkurwiała. No ale dobra, no jak już tak ma być, to niech będzie. Cokolwiek, cokolwiek niech będzie. Niebieska świątynia. Super, doskonale. Niestety nie mogę wam pokazać jego jakby pełnej mocy, ponieważ ja Kenshiego uczę się w takim stopniu, no jeszcze nie do końca go ogarniam, nie? Ale postaram się coś tam z niego, o właśnie, wyciągnąć, tak żebyście mniej więcej mogli zobaczyć Skorpion. O, ma te jebane teleporty. Jeb go tam człowieczkiem. To jest w ogóle mapa Raidena. O, i przerwanie. No, te teleporty są naprawdę irytujące. Potrafią wkurwić. Fajne jest opcją też złapanie, ale o, udało mi się akurat wam to pokazać. Strasznie dużo takich rzeczy. O, ale widzę, kolega tutaj próbuje mnie złapać. Na lewo, prawo, X. No, Skorpionem też się trochę grało. Ale dobra, Kenshi zwycięża. Zobaczymy, czy uda mi się pokazać wam w ogóle jego fatality, bo nie wiem, czy uda mi się wygrać z tym typem. Ale I hope so, że tak. Dobra, blok. No to podbródkowy. Przerwanie. O, te właśnie cienie. Nie, jest kurde X-ray. A X-ray są tak wkurwiające, bo czasem się je da po prostu przerwać. No ale czasem po prostu to wygląda tak, że... O jest, udało mu się. No to ziomek. No jeszcze. Kenshi, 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 trzymaj się. O, i Skorpion zwycięża. No dobra. Mamy 1-1. Final round. O, podcięcie. Zaraz zobaczymy, czy uda mi się jakiegoś kombosa na nim zrobić, ale widzę póki co, że słabo to strasznie idzie. No Pallaside, coś się nie starasz.
Dobrze. Pierwszy raz udało mi się wykonać wzmocnionego ducha cienia. O, drobny lag, ale to z winy internetu raczej, a nie z winy... O, fuck, szmato. A nie z winy gry. Dobrze, podcięcie. Dawaj, skorpion. O, get over here. Przerwanie. Dobra, jesteśmy blisko finiszu, żeby go zmiażdżyć, ale nie wiem, czy to mi się uda. Jest! O, brutality! Uhuhu! Nice'owo, to nie pokazałem wam fatality, ale mamy brutality. No i dobrze i tyle. Okej, no i punkty zdobyte, super. No to jak widzicie, kryptę udało mi się wygrać. Czy wyszukać nowego przeciwnika? Nie, pokażę wam, jak wygląda krypta, bo to też jest ciekawy element tej gry i chciałbym wam po części pokazać w ogóle, jak to wszystko wygląda. Póki co na razie będzie łączenie z siecią, więc jeżeli dojdę już do menu, to wam pokażę. Okej, jesteśmy, moi drodzy, wchodzimy w takim razie do krypty, bo to jest główne menu, nie? To jest w ogóle jeden gracz, dwaj gracze. Wy to, co oglądacie, oglądacie w ustawieniach graficznych na bardzo wysokim, w ogóle wszystko ultra i tak dalej. Zajebiście, dobra. Mamy w ogóle frakcje. Nie, jakby nie wiem, czy to było w poprzednich wersjach, ale tutaj o, mamy, na razie jest trochę błędów. Ale jest też coś takiego właśnie jak wojny frakcji, bo są cztery frakcje, jestem w Black Dragonach, jakby kogoś interesowało, <laughs> którzy jakby zajmują czwarte miejsce, więc niezbyt fajnie. Ale mamy też kryptę. Krypta daje nam możliwości odblokowywania nowych skórek, jakichś rzeczy, mamy też żetony. Tych żetonów może nie mam jakoś super dużo, aczkolwiek 4000 jest. Pójdziemy sobie na tą stronę krypty, gdzie jeszcze, że tak powiem, jest coś do odkrywania, bo jak widzicie, te posągi tutaj wszystko jest porozwalane, ja to już wszystko otwierałem. Zaraz wejdziemy. Sobie tutaj pójdziemy w prawo. Są też różne achievementy, wiadomo, bo to Steamowa wersja. Ja akurat udało mi się zrobić tak, że... No właściwie sobie... A, zamknięta jest. Od drugiej strony. Dobra. Akurat udało mi się zrobić tak, że dorwałem jakby grę, która była przeznaczona na pre-order. Nie wiem jakim cudem, ale okej. Dobra. 2700. Co mamy? Reptile, Fatality, kąpiel w kwasie. No właśnie, to mamy jakby to. Co tu jest? O, za 20 możemy kupić. Otrzymujesz nagrodę, 2000 żetonów. Super. To chyba było w ogóle czasowo, bo to widzicie zegar na dole z lewej strony na mapie. On jest czasowy i te krypty, które, znaczy te pomniki, niektóre posągi, które się pojawiają, one się pojawiają tylko czasowo. Muzyka z targu w pozaświecie. Dobra, 1700. Nie wiem, czy jeszcze mi starczy na cokolwiek. No, tutaj widzę, już są drogie krypty.
Za ładne, ładne sumki. 1900, no niestety nie. No to w takim razie sobie wyjdziemy do menu głównego. No i co wam tu jeszcze by pokazać? Mamy opcję jeszcze też treningów, możemy sobie sprawdzić, wiadomo, trening Fatality. W ogóle może wam pokażę Fatality Kenshiego na Sub-Zero. Niech będzie na jakiejkolwiek mapie. Może być obóz dla uchodźców. Lewo, prawo, lewo, lewo, z tego co się nie mylę. Wyłączymy sobie. Lewo, prawo, lewo, lewo. Tak? Dobrze mówię, czy nie? Może się pomyliłem. Teraz ruchy specjalne. Nie. Lewo, prawo, lewo, lewo. No to się nie pomyliłem. Lewo, prawo, lewo, lewo. No tutaj chyba będzie odwrotnie, czyli prawo, lewo. Nie. Telekopter. Lewo, prawo, lewo, lewo. Aż dziwne, że... Może z tej strony. Lewo, prawo, lewo, lewo. O proszę, no... Cóż to są za oburzenie jakieś zaraz będzie. Pallaside to już są totalne fejle. Prawo, lewo, lewo, lewo. O jest, udało się w końcu, dobra. Oglądajcie Fatality. Bo ŻiŻeJ Ciota nie potrafił tego zrobić wcześniej oczywiście. Bang! Bang! To jest piękne. Dlatego gram Kenshim. Właśnie dlatego. Także tak wygląda nowy Mortal Kombat. Jeżeli wam się podoba oczywiście, no to oczywiście zostawcie łapkacze w górę. Jeżeli będziecie chcieli więcej tego typu materiałów, to mówcie. Będę się tutaj ciorał z ludźmi na arenie, w sieci. No jeżeli oczywiście będziecie chcieli, jeżeli nie, no to nie. Mamy jeszcze też jeszcze opcję fabuły, którą przeszedłem w 100%, ale jeżeli będziecie chcieli obejrzeć, to piszcie, to mogę ją przejść drugi raz. Tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie. Żegnam się z wami, odwiedźcie mojego Instagrama, Facebooka, wszystko macie w opisie. Trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka, a ja lecę się kurować, bo tutaj, zobaczcie, tutaj jest jeden, tutaj jest kolejny, to jest masakra jakaś w ogóle. Trzymajcie się, hej.